Auto jeszcze raz.
Dzień dobry, dzień dobry, Tigon.
Same żądła.
Jedziemy Tigon.
Tigon.
Witam, witam.
Proszę,
Dawajcie, Team Rush! Jeniowy, dawaj Team Rush!
proszę zmienić temat, dziękuję.
Żółty jestem.
Tigon
Team Rush.
Tigon.
tysiąc, Tigon. <laughs> Cześć, jestem Ron. <laughs>
Ale gorący róż, gorący róż macie wziąć.
Szybka taktyka, pierwsza taktyka.
Jak wy Polacy możecie używać takie słowa? Królestwo?
Kutas?
Ron.
Też.
Cześć, jestem Ron.
James Bond?
Nie, Ron.
Błąd.
Tigon.
Tigon.
<laughs>
Jaki masz kolor jeniowy?
Żółty.
Dobra.
Dobra, pamiętajcie to. O nie, przenikanie.
Ale chujowo.
No ty nie!
Dobrze, Slortu.
I po wyścigu.
Jezu! Kurwa, poleciał.
Siema. My się dogadamy.
Kurwa, ale to pieniądze kosztuje.
Kurde.
Dawaj, Skiba.
Sfera.
Na dzika.
Dziwer, do bana jesteś.
Daj mnie spokój, zostaw mnie, zostaw mnie, odejdź ode mnie.
HyPer no. Daj coś wygrać.
Przez tego czarnego zginąłem.
Raz. Nie, to nieprawda, przez przypadek nie chciałem.
<laughs>
Skiba, nie widzę sensu spychania się, gdyż dzik jest przed nami.
Ja nie widzę sensu jazdy w tej grze, bo i tak nie wygram.
No i co, szary, no i po co ci to było?
Ej, wywaliło mnie.
Nie widzę sensu, żebyś grał.
Co wywaliło?
Mnie wywaliło.
O Boże, stary, będę cię reprezentował.
Ja też cię reprezentuję, kochanie.
Coś czuję, że to była z tego...
Ja cię nie kocham, ale tam e, nie reprezentuję cię.
Ej! Przestraszyłem się ciebie!
<laughs> Chciałeś mnie zaatakować i nie trafiłeś, widziałem to.
Nieprawda, przestraszyłem się.
Coś czuję, że to była specjalna zagrywka zielonego dzika, bo wiedział, że tego zdominuje zaraz.
No dobra, no. Chciałem go zepchnąć, ale nie trafiłem do wody.
Co się stało? Czemu jest to hamowało?
Aksel, wiesz co mi wtedy zrobi?
No. Ale nie chciałem, no, nie chciałem, no. Mam teraz samych wrogów, no super, super.
Typowo.
No typowo, no.
Karma wróci.
Łe, co jest?
Nie no!
Karma to jest S.
HyPer, niż, niżej mogło się...
Nie powiem dalej.
Ej, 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 Slortu, Slortu, bez agresji.
No to niżej, jakbym niżej jechał, jakbym niżej jechał, to byś we mnie i tak wjechał. Nie patrzysz, kurde, w lusterka.
Siema, szary.
No bo tutaj lusterka takie małe, że to nie widać.
Nie, no różowy, proszę. Różowy!
Nie, karma wróci, karma wróci.
Błagam!
Ty Slortu, ty!
Tak, karma wróci, spadłeś!
Ty śmieciu.
Czemu ty, Slortu, taki agresywny jesteś dzisiaj?
Proszę,
Nigdy tak nie było.
O, dziękuję, czwarty jest.
różowy, dobra. Już jesteśmy na równi. Kocham cię, lowsiam cię, no. Różowy! Proszę.
<laughs>
Dogadamy się, doga- Zapłacę, zapłacę ci.
Co jest?
Czyli sojusz?
Tak, sojusz, sojusz.
Dobra, dobra.
Ja nie chciałem wtedy, naprawdę. Przysięgam. No dobra.
Wiedziałem, że to zrobisz.
Nie ma już samych wrogów.
No i co, i nadrobiłem.
Ej, różowy. Kurde no.
<laughs> Już myślałem, że się utrzymam piąty.
Co jest? Chłopco leci, kurczę, raz, dwa, trzy. Łe!
Kręgle. Nie, kręgle.
Nie!
Co ty, różowy, wyleciałeś jak rakieta?
Bo za szybki kolor mam, tak?
O!
O ty!
Ło! Nie!
Ja nawet nie
Nie, Slortu!
Dobrze,
wpadłem, sam się
Nie,
dobrze.
zatrzymałem.
Slortu! Nie!
Bardzo dobrze.
No
Jesteś dziku tragiczny.
Nie.
nie.
<laughs>
Dobra, Aksel.
Nie, proszę, różowy. Do...
Ja ci nic nie robiłem.
Nie chciałem.
To koniec.